Dzień dobry, Michał Kolanko, audycja Polityka w południe. Państwa i moim gościem jest dzisiaj doktor Bartosz Rydliński, U K S W i Centrum imienia Daszyńskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Prezes PiS Jarosław Kaczyński dzisiaj w Sejmie powiedział dziennikarzom, że potrzebne są przedterminowe wybory. Mówił też, że oskarżył też polskie władze o stosowanie tortur wobec polityków PiS Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika. Taki początek Sejmu. Czy, czy przedterminowe wybory dla PiS mają sens?
Mają sens dla koalicji piętnastego października, gdyż gdyby faktycznie przedterminowe wybory by się odbyły, to partie, które składają się na obecną koalicję, wyłącznie zyskałyby w, w poparciu, w, zarówno jeżeli chodzi o takie poparcie procentowe, jak i przełożenie na mandaty. Więc no, jeżeli Jarosław Kaczyński faktycznie chce yy, pozbawić dwudziestu, trzydziestu posłów i posłanek swojego klubu parlamentarnego miejsc w parlamencie, no to oczywiście może tak krzyczeć, może się tego domagać. Natomiast wątpię, żeby y, znalazła się większość w parlamencie, y, żeby to przegłosować, gdyż pamiętajmy, że no, jesteśmy w przededniu dwóch innych ważnych kampanii wyborczych. A stwierdzenie, że władze Rzeczpospolitej torturowały y, więzionych skazanych prawomocnym wyrokiem y, posłów Kamińskiego i Wąsika, no to są przecież oskarżenia potężne i przypuszczam, że służba więzienna powinna w takim razie poprosić władze sądownicze o, o to, żeby Jarosław Kaczyński z tych słów się wyspowiadał. Jeżeli ma na to dowody, to niech je przedstawi. Jeżeli nie, to powinien odpowi- również odpowiadać za takie oskarżenia, gdyż one stawiają w złym świetle funkcjonariuszy służby więziennej naszego kraju.
Prezes Kaczyński generalnie stwierdził, że to jest decyzja, że ma przekonanie, że tu wobec, wobec Mariusza Kamińskiego to, to konkretniej powiedział, że ma przekonanie o tych torturach, że, że, że generalnie to jest wina, decyzja, osobista decyzja Donalda Tuska i on osobiście powinien za tortury w Polsce odpowiadać wobec Mariusza Kamińskiego, tak powiedział prezes Kaczyński. Dosyć już to, wydaje się, że podbijanie tego bębenka jest już na bardzo wysokim C.
Torturowani są więźniowie reżimów Aleksandra Łukaszenki, Władimira Władimirowicza Putina, innych państw autorytarnych. No zakładam, że Jarosław Kaczyński ma dowody na to, że nie wiem, minister Kamiński był podtapiany, nie wiem, przypalany, że nie wiem, że był rażony prądem. To są tortury, prawda? Jestem święcie przekonany, że w demokratycznym państwie prawnym osoby skazane prawomocnym wyrokiem odsiadujące karę pozbawienia wolności mają prawa człowieka i żaden z wyżej wymienionych nie był torturowany. Więc jeżeli Jarosław Kaczyński rzuca takie oskarżenia, no to powinien, prawda, coś pokazać, coś udowodnić. Natomiast takie zarzuty, a jeszcze dodatkowo afiliowanie ich z, osobiście z Donaldem Tuskiem, jakoby Donald Tusk sam instruował te rzekome tortury, no świadczy o tym, że Jarosław Kaczyński no, rozmija się trochę z rzeczywistością, w której funkcjonuje.
Co przypuszczam z perspektywy średnio czy długookresowej nie będzie jakby służyło Prawu i Sprawiedliwości, budowy powagi tej formacji. Im więcej Jarosław Kaczyński będzie mówił takich rzeczy, tym bardziej będzie pokazywał, że no, yy, żyje, w, jakby to może być delikatnie, w alternatywnej, alternatywnej rzeczywistości i rzeczywistości, która go otacza.
W bańce, jak to się mówi dzisiaj. Ale też wydaje się, że początek tej kadencji no to jest zaostrzenie tej polaryzacji, tego sporu politycznego. Ale czy, czy, czy uważa pan, że ta sprawa Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, że ona nie jest właśnie już totalnie przegrzana? Że, że Polacy... Ja dzisiaj byłem w Sejmie um, i przed Sejmem, gdzie, gdzie dziennikarze czekaliśmy na, na polityków PiS, bo było taka, było takie poczucie, że przed dziesiątą mogą próbować wejść do Sejmu. No jest takie poczucie do pewnego już strasznego zmęczenia tym tematem, że cała polska polityka w kraju, który jest czterdzieści milionów obywateli i w którym e, naprawdę dużo się dzieje, zwłaszcza poza Warszawą, e, czego nie widać w Warszawie czasami, że, że to już jest too much.
Ten temat oczywiście, że jest przegrzany, ale jest przegrzany nie tylko w temacie Kamińskiego i Wąsika, ale w temacie mediów publicznych, ukradzionych wyborów, marszu w obronie dziennikarzy. Więc ten, można powiedzieć, Prawo i Sprawiedliwość, mam wrażenie, że jakby nie zrozumiało, że oddało władzę i że oddało władzę na trwale i że tak długo jak się, jak to się mówi po młodzieżowemu, nie ogarnie. Wszystko na to wskazuje, że będzie musiało oddać władzę w wielu sejmikach, w wielu powiatach, w wielu gminach, a wynik w wyborach do Parlamentu Europejskiego też nie będzie spektakularny. Więc Prawo i Sprawiedliwość, jeżeli marzy poważnie o tym, żeby utrzymać władzę w Pałacu Prezydenckim, to musiałoby dokonać pewnej krytycznej analizy tego, dlaczego nie wygrało wyborów w taki sposób, który dałby mu szansę na samodzielne dzierżenie władzy, a po drugie, że no już ten kalendarz wyborczy w kolejnych elekcji bije, no w sensie i Prawo i Sprawiedliwość zamiast rozpamiętywać i właśnie drzeć szaty w sprawie Kamińskiego i Wąsika, powinni politycy Prawa i Sprawiedliwości zastanowić się, czy to nie jest ten moment, w którym Jarosław Kaczyński powinien zostać odsunięty na boczny tor jako, dajmy na to, honorowy prezes Prawa i Sprawiedliwości. To pokolenie nowe Prawa i Sprawiedliwości, pokolenie bardziej sprawne pod takim względem medialnym, analitycznym, politycznym powinno przejąć władzę w tej formacji, no, dając nowy impet PiSowi w walce w nade wszystko w wyborach prezydenckich.
Natomiast jest właśnie pytanie o rząd. Dzisiaj, dzisiaj mija już ponad miesiąc od zaprzysiężenia, powołania rządu premiera Donalda Tuska, rządu koalicyjnego, rządu czterech partii, czy nawet więcej, większej liczby partii, w tym Lewicy, która pierwszy raz od dwudziestu prawie lat jest od osiemnastu współrządzi.
Od osiemna- od osiemnastu.
No i generalnie rzecz biorąc jest pytanie o, o to, jak pan widzi dzisiaj ten rząd? Co się, jakie, które tezy się sprawdziły, a które się nie sprawdziły co do tego rządu i czy nie jest, czy, a może jest za wcześnie na jakiekolwiek tezy, na weryfikację tez.
Nie, sprawdziło, nie, no sprawdziła się teza, że to, co łączy partię socjaldemokratyczną, jaką jest Nowa Lewica, neoliberalno-chadecką, jak, jaką jest Platforma Obywatelska, chadecko-agrarną, jaką jest Polskie Stronnictwo Ludowe oraz partią konserwatywno-liberalną Centrum, jaką jest Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, łączy jedno. To jest niechęć do Prawa i Sprawiedliwości. To jest ten antypis, jest spoiwem, jest mianownikiem wspólnym Tuska, Czarzastego, Biedronia, Kosiniaka-Kamysza i Hołowni. No i mogę powiedzieć, że, ten, że to paliwo antypisu oczywiście jest jeszcze nie, nie na wyczerpaniu. Przypuszczam, że gdybyśmy tak popatrzyli na ten zbiornik, to tam tego antypisu jest jeszcze sporo i przypuszczam, że przez rok od wyborów piętnastego października politycy koalicji rządowej będą mogli z tego antypisu jeszcze sobie robić użytek, ale już po wakacjach, właśnie po tych wyborach samorządowych, do Europarlamentu, przyjdą wakacje. Mi się wydaje, że w okolicy września i października gro wyborców, którzy zagłosowali na partię obecnej koalicji, zada sobie pytanie, no a co się im udało? A widzimy, że w tych sukcesów, takich można powiedzieć realnie mierzonych, no nie jest sporo. Oczywiście z jednej strony jest ustawa in vitro, którą podpisał prezydent Duda, który nie zawetował, więc to jest oczywiście idzie na korzyść tego rządu. Natomiast w sprawach takich, można powiedzieć już, które wydawały się najlżejsze, najłatwiejsze, najbardziej yy, sprzedawalne politycznie, jakim są chociażby podwyżki dla nauczycieli, no to tutaj widzimy, że koalicja już ma pewne potężne problemy.
No właśnie, a co z tymi, co z podwyżkami dla nauczycieli? Pan jest nauczycielem akademickim, też jak rozumiem pana to yy, dotyczy. Skąd te złe nastroje, czy, czy nie, niepokoje? Bo też Z N P się wypowiadało.
Yy. Jestem członkiem Związku Nauczycielstwa Polskiego, więc nie będę mówił nic, co mówi mój Związek Nauczycielstwa Polskiego, niż prezes Broniarz. Ale już pierwsze informacje były takie, że Donald Tusk obiecał podwyżki nauczycielom oświatowym i nauczycielom akademickim i nie będących nauczycielami akademickimi, ale po, po kolei. Nauczyciele oświatowi mieli otrzymać trzydzieści procent podwyżki, e, nie mniej niż tysiąc pięćset złotych. No a teraz rozporządzenie, które zostało niedawno, które się ukazało, wcale nie daje tysiąc pięćset złotych, a nawet jeżeli daje te podwyżki, to podwyżki dla początkujących nauczycieli i tych z dużym stażem są jakby podobne do siebie. W związku z tym to rodzi pewne napięcia, że osoba, która, nie wiem, jest dwadzieścia lat przy tablicy, ta, która jest dwa miesiące, mniej więcej ma otrzymać niesatysfakcjonującą, ale podwy- podobną podwyżkę.
Co jest niezgodne z obietnicą Donalda Tuska. Donald Tusk powiedział tych tysiąc pięćset złotych w czasie kampanii wyborczej. Jest to nagrane. Nagranie jest dostępne również na mediach społecznościowych Związku Nauczycielstwa Polskiego. I tutaj Sławomir Broniarz powiedział, że pierwszego lutego związek spotyka się z Barbarą Nowacką, minister edukacji, żeby to doszczegółowić. Natomiast my jako nauczyciele akademicy jeszcze nie otrzymaliśmy tych podwyżek. Ma być to trzydzieści procent netto dla wszystkich pracowników naukowo-dydaktycznych oraz dwadzieścia procent dla tych, którzy nie są nauczycielami akademickimi, czy tak zwanych pracowników wsparcia, laboratorantów, pracowników bibliotek, dziekanatów, et cetera, et cetera. No i czekamy na tą decyzję z, z wytęsknieniem. Ma być to subwencja, nie dotacja celowa, natomiast rektorzy mogą potraktować ten przelew jako formę niedoprecyzowaną i że tych podwyżek nie będzie w, na poziomie trzydziestu procent, tylko mniej, dwadzieścia parę, ale na to nie będzie zgody nie tylko z Z N P, ale nade wszystko pracowników nauki, gdyż my przez lata nie otrzymaliśmy żadnych podwyżek, które po prostu są dzisiaj wyrównaniem inflacyjnym skumulowanej inflacji przez ostatnie lata.
A kto pójdzie na pierwszy ogień tych mm, oczekiwań? Tusk czy Lewica w rządzie?
Chyba jadą na wspólnym wózku. E, oczywiście minister Wieczorek e, jako minister z Lewicy no, będzie musiał odpowiadać na, na pytania związków zawodowych, ale zakładam, że związki zawodowe wiedzą, że rektorzy będą chcieli trochę oszukać ministerstwo. W związku z tym minister Wieczorek będzie musiał wydać od, od, odpowiednie dyspozycje, żeby te trzydzieści do dwudziestu procent wśród nauczycieli nie będących nauczycielami akademickimi środki faktycznie znalazły się na naszych kontach bankowych. Może być, może to być list przewodni, może to być list przewodni, dokument wysłany zarówno do władz rektorskich, jak i związków nauczycielskich, które będą prowadzić negocjacje płacowe. Natomiast Donald Tusk w sprawie oświatowej, no to on wziął na siebie odpowiedzialność, to z jego koalicji jest minister w, w tym resorcie, w związku z tym no, brak podwyżek realnych tych, o których mówi Z N P, no to będzie poważna skaza na wizerunku Donalda Tuska, jak i Barbary Nowackiej, jak i Koalicji Obywatelskiej w pierwszej kolejności.
To jest także trzysta, sto dni, taki jest zwykle, taka cezura jest czasowa dla każdego rządu. Ona w ogóle się sprawdzi w tym roku? Będzie, będzie taki, mm, będzie takie rozliczanie po stu dniach, czy w ogóle w tych nadzwyczajnych okolicznościach, tej wielkiej polaryzacji i tak dalej, to już w ogóle w tym ogromnym też przyspieszeniu mediów, dyskusji, to w ogóle ma sens jeszcze mówienie o stu dniach?
No oczywiście, bo przecież to Donald Tusk mówił, co zrobi w sto dni, więc to też jest nagrane. Przecież no może powiedzieć, że no nie dało się, ale przecież to on jest premierem. E, przypuszczam, że nie tylko związki zawodowe, ale organizacje prawnoczłowiecze będą odpytywać Donalda Tuska, co z e, liberalizacją prawa do przerywania ciąży, co ze związkami partnerskimi. E, Kampania przeciw homofobii przecież już w mediach społecznościowych mówi, że ten zegar tyka stu dni. No, nie widzę jakichś spektakularnych prac tak rządu, jak i parlamentu w sprawie właśnie przyjęcia tych dwóch ustaw chociażby, a to są rzeczy, które obiecywał nie tylko Donald Tusk, obiecywał, obiecywała Lewica, w jakim sensie obiecywał Szymon Hołownia. W związku z tym no tutaj spodziewałbym się, że e, tych pytań oni, mówię o tych politykach partii, czy o koalicji rządzącej, nie unikną, no i będą musieli jakoś na nie odpowiedzieć, ale nie tylko będą musieli odpowiedzieć oni, ale również ministrowie, y, którzy są w, w rządzie, na przykład ministra Katarzyna Kotula, która przecież bardzo ciężko pracuje w tych dwóch sprawach, czyli związków partnerskich i prawa do przerywania ciąży. Jeżeli rząd nie znajdzie większości, żeby to przegłosować, no to oczywiście będzie duży zawód, będą oskarżenia o kłamstwo, zdradę i demotywacja wyborcza w nadchodzących wyborach.
No właśnie, nadchodzące wybory, czyli wybory samorządowe, a później europejskie. I pierwsza, pierwsza rzecz, jak pan ocenia te kuluarowe informacje, które przychodzą, że Lewica dogada się z Platformą, mówimy Koalicją Obywatelską, ale de facto z Platformą, z Donaldem Tuskiem i będzie wspólna lista Lewicy i, i Lewicy i Koalicji Obywatelskiej do sejmików.
To zdaje się na pierwszy rzut oka dość racjonalny krok ze strony Lewicy, gdyż Lewica wie, że dynamika jest jej niesprzyjająca. To pokazały wybory do parlamentu, kiedy Lewica straciła czterysta sześćdziesiąt tysięcy wyborców, cztery punkty procentowe, dwudziestu trzech posłów. No więc przypuszczam, że teraz samodzielny start wiązałby się z utratą nawet małej puli, a teraz Lewica ma jedenastu reprezentantów w sejmikach wojewódzkich, więc byłyby to gorszy wynik. Więc na wieczorze wyborczym, gdyby Lewica szła sama, no to pierwszy komentarz komentatorów, dziennikarzy, politologów byłby taki, że no znowu Lewica, prawda, zaliczyła fatalny wynik, prawda, i co tu się dzieje. Więc zakładam, że Włodzimierz Czarzasty, Robert Biedroń i całe kierownictwo Nowej Lewicy ma tego świadomość. W związku z tym ucieka z linii strzału po raz kolejny i stara się przytulić do Platformy Obywatelskiej. Platforma Obywatelska paradoksalnie może w tym widzieć pewną szansę, gdyż Trzecia Droga powiedziała, że nie chce pójść, pójść na jednej liście z partią Donalda Tuska, więc ta dwublokowość może być testowana. Ilu uda się wprowadzić polityków i polityczek lewicy, nie wiem, no ale przypuszczam, że to jest jednak limitowanie strat. Natomiast problem zaczyna się na niższym poziomie, na przykład w mieście stołecznym Warszawa, gdzie przecież radni Nowej Lewicy, czyli Agata Diduszko-Zyglewska i Marek Szolc wielokrotnie wskazywali na um, pewne niedociągnięcia, słabości um, w realizacji programu wyborczego Rafała Trzaskowskiego, tego, że um, Platforma Obywatelska, która rządzi niepodzielnie miastem stołecznym Warszawa, nie radzi sobie w wielu ważnych sprawach społecznych. No i co teraz, prawda? I nagle oni po czterech, tam po sześciu latach, bo przecież mamy wydłużoną kadencję samorządu, mieliby powiedzieć, no w zasadzie Rafał Trzaskowski jest świetnym kandydatem, wystartujemy z, z jednej listy i myśmy wszystko zapomnieli. Nie, szczególnie, że Lewica funkcjonuje w pewnym ekosystemie politycznym w Warszawie i tutaj przecież Nowa Lewica od lat współpracowała zarówno z Stowarzyszeniem Miasto jest Nasze i z Partią Razem, które zakładam, że nie potrafią sobie wyobrazić tego, że będą startować z listy Koalicji Obywatelskiej, którą niejednokrotnie nazywają partią czy ugrupowaniem warszawskich deweloperów, a nie, warsza- a nie warszawiaków. Więc no, tu widzimy, że problemy zaczynają się na niższym szczeblu i zobaczymy, jak to, ta decyzja o wspólnym starcie do sejmików przełoży się na sytuację w, na poziomie gmin czy po, gmin i powiatów.
Co do tego, yy, tych oczekiwań czy tych rozmów w miastach, to będziemy to śledzić. Bardzo uważnie śledzimy też to, co dzieje się w Warszawie. Ale jest jeszcze jedna taka uwaga natury ogólnej, że gdy spojrzy się na historię polityczną partii, które kandydowały czy startowały razem z Platformą Obywatelską, to, to były, były takie sytuacje jak z Nowoczesną, że na przykład w dwa tysiące osiemnastym roku też wybory samorządowe i Nowoczesna startuje razem z Koalicją Obywatelską, no i później Nowoczesnej, Nowoczesna stała się po prostu częścią Koalicji Obywatelskiej, a w praktyce mniejszym koalicjantem Platformy. I trochę się Nowoczesna, oczywiście Lewica to nie jest Nowoczesna, yy, chociaż wtedy partia, yy, dzisiejsza partia Adama Szłapki była dosyć silna, a nie ma pan poczucia, że, że może być tak, że ta koalicja z, z Platformą w sejmikach to będzie yy, droga w jedną stronę? Że za chwilę Lewica stanie się po prostu częścią Koalicji Obywatelskiej i
To, to jest moja obawa, bo jest stara zasada marketingowa, odróżnij się albo zgiń. I jeżeli Lewica nie będzie się odróżnić od Koalicji Obywatelskiej, to jej wyborcy będą zwyczajnie przechodzić do tej formacji. Tak się już stało w wyborach piętnastego października, kiedy gro najstarszych wyborców Lewicy zdecydowało się, że dlaczego mają głosować na podróbkę albo Platformę Light, skoro mogą zagłosować na Platformę Hard, prawda, jeżeli mogą zagłosować na oryginał. Więc Włodzimierz Czarzasty z Robertem Biedroniem słusznie skradli show Donaldowi Tuskowi, Rafałowi Trzaskowskiemu, ale to nie przysporzyło dodatkowych głosów, wręcz przeciwnie, no właśnie dał taki sygnał, że no w zasadzie wszyscy jesteśmy w jednym obozie antypis i trzeba głosować, prawda, na silniejszego, a Trzecia Droga wybrała partyjny separatyzm, niepodległość, suwerenność ideową i przecież nie tylko wprowadziła wielu posłów do Sejmu, zaliczyła spektakularny sukces, ale też do dzisiaj jest na fali, ma taką siłę strukturalną, żeby powiedzieć Donaldowi Tuskowi, Donaldzie, może być naszym premierem, ale my idziemy oddzielnie, więc Lewica wtedy popełniła błąd, nie odróżniając się, przytulając do Platformy Obywatelskiej. Czy Lewica wyciągnęła z tego wnioski? Mam wrażenie, że nie, ale to wypadł. Ja nie jestem członkiem tej, tej formacji, nie jestem członkiem partii, więc pytanie, czy działacze Lewicy będą to odbierać dobrze, głosując w przyszłości nad różnymi decyzjami statutowymi, jeżeli chodzi o wybory przewodniczących partii.
Pożyjemy, zobaczymy, jaka, jaki będzie efekt tego sojuszu między partią Donalda Tuska, partią Włodzimierza Czarzastego i Roberta Biedronia.
Co do przyszłości, to też oczywiście wybory prezydenckie w przyszłym roku. I tak sobie myślę, że dzisiaj najważniejsze są wybory prezydenckie dla PiSu, dla Platformy, dla Hołowni i dla Lewicy też, bo wybory prezydenckie kreują czasami nowe, mm, nowe formacje. Wykreowały Pawła Kukiza, Hołownię, a z drugiej strony mogą niektóre formacje zatopić. Więc, więc no, osoby lub osoby.
Magdalena Ogórek.
Więc generalnie chyba dzisiaj z punktu widzenia Lewicy też trzeba myśleć już o wyborach prezydenckich.
Ale mamy, ale mamy jasność, że Lewica musi wystawić kobietę, bo ma bardzo sfeminizowany elektorat. W temacie praw kobiet jest najbardziej wiarygodna, pomimo tego, że nie przynosi jej to spektakularnych sukcesów wyborczych, no ale musi być konsekwentna, więc przypuszczam, że postawienie na kobietę, na osobę wiarygodną w sprawach społeczno-gospodarczych, wyrazistą, zarówno prawno-człowieczych, rozdział państwa od kościoła, walka o prawa osób L G B T plus, no to jest, to, to jest, przypuszczam, jedyna opcja. I je, oczywiście pojawia się nazwisko od lat obecnej minister rodziny, pracy, polityki społecznej Agnieszki, Agnieszki, Agnieszki Dziemianowicz-Bąk.
Właśnie miałem o nią zapytać, ale już pan mnie wyprzedził.
I zakładam, że Agnieszka Dziemianowicz-Bąk byłaby najlepszą kandydatką w tym układzie. To bez dwóch zdań.
Ale też wiele zależy, wejdę panu słowa, ale też wiele zależy od tego, co będzie właśnie przez te sto dni, dwieście dni, trzysta dni, czy nie będzie... Ministerstwo Rodziny i Pracy to wbrew pozorom jest ministerstwo, które i minister może wpaść na... Każdy, każdy minister może wpaść na minę, tam też.
E, Mogę powiedzieć, że jeszcze Agnieszka Dziemianowicz-Bąk już w jakimś sensie wpadła na tą minę, której nie zauważyła, czyli problem z wypłatą świadczenia osiemset plus. Tak, część rodziców otrzymało pięćset, prawda, i Agnieszka Dziemianowicz musiała się już szybko z tego tłumaczyć, a i tak ją wsparł Donald Tusk, który powiedział, że spokojnie dostaniecie wyrównanie. Więc tych problemów, tych, tych min, tych zagrożeń jest sporo, szczególnie, że Agnieszka Dziemianowicz-Bąk reprezentuje ten resort, no, który jest bardzo ważny dla związków zawodowych, nie tylko Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych. To jedna sprawa, ale również dla Solidarności, więc ona będzie musiała rozbrajać te niektóre zagrożenia i mam wrażenie, że póki co radzi sobie całkiem nieźle, bo przecież był w pewnym momencie, pan redaktor też przecież no to wskazywał uwagę w swoich, w swoich artykułach, chociażby wolne, wolne niedziele, tak? I Agnieszka Dziemianowicz-Bąk prze, przecięła to. Powiedziała, że to, co było dane, nie będzie odebrane i że rozumie, że i zakłada i zgadza się z tym, że niedziela dla pracowników handlu, no to jest też możliwość spotkania się z rodziną i bliskimi. Więc widzimy, że tutaj Agnieszka Dziemianowicz-Bąk zachowała się bardzo przyzwoicie, konsekwentnie. Nie wiem, czy to konsultowała ze swoim otoczeniem politycznym, ale w tym niełatwym układzie Agnieszka Dziemianowicz-Bąk niejednokrotnie będzie musiała zaskakiwać swoich koalicjantów, łącznie ze swoim szefem, jakim jest Donald Tusk, komunikować niektóre mu rzeczy bez konsultacji za pośrednictwem mediów, co oczywiście będzie rodziło pewne napięcia.
No bo zwykle jest tak, że rządzenie bardziej... Różnie to bywa, ale bardziej chyba niż mniej rządzenie zużywa niż... To samo się tyczy Szymona Hołowni, gdy mówimy o wyborach prezydenckich, bo Szymon Hołownia, marszałek Sejmu, Sejmflix, ten entuzjazm gdzieś chyba u- u- ucieka. Jego trampolina do bycia prezydentem też robi się coraz bardziej najeżona minami.
Spokojnie. Na pewno Szymon Hołownia ma świadomość, że bycie marszałkiem Sejmu to jest olbrzymia szansa do wypromowania się, ale też sytuacja z posłami, czy nie posłami, byłymi, Wąsikiem i Kamińskim będzie go zużywać, będzie go spalać. Już cała, można powiedzieć, cała przygoda z dostarczeniem im informacji, prawda, że ich mandaty zostały wygaszone, pokazało, że Szymon Hołownia nie potrafi zrobić tego w sposób skuteczny. Nie, nie do końca to dobrze komunikuje. Czym innym jest robienie e, Sejmiksu i mówienie, prawda, nie Jay-Z, tylko Gen Z. Okej, to są fajne rzeczy, które się pojawiają i są wiralowe, ale czy to buduje powagę Sejmu, czy to buduje powagę marszałka Hołowni, czy to będzie mu służyć z perspektywy kolejnego roku, gdzie będzie się toczyła prekampania prezydencka? Nie wiem, wątpię, natomiast Szymon Hołownia jeszcze musi zrozumieć jeszcze podstawową bardzo ważną rzecz, że Szymon Hołownia musi trochę zluzować, jak to się mówi, w sprawach prowadzenia obrad i też komunikowania się z posłami, posłankami Prawa i Sprawiedliwości, z tego prostego względu, że um, musi zawalczyć o wyborców Prawa i Sprawiedliwości, wyborców wahających się, a, a żeby tak się stało, musi trochę zmienić swój język polityczny względem właśnie polityków PiS.
Przyznam, że kampania wyborcza prezydencka, w której będzie z jednej strony Rafał Trzaskowski, Szymon Hołownia, e, Agnieszka Dziemianowicz-Bąk e, i na przykład z Prawa i Sprawiedliwości Małgorzata Wasserman, to zapowiada się na bardzo interesującą kampanię. Jeszcze oczywiście kandydat lub kandydatka Konfederacji. To będzie, będzie naprawdę ciekawa kampania za rok.
Ja nie mogę się doczekać tej kampanii, bo ona będzie pierwszą normalną w jakimś sensie kampanią po wyborach piętnastego października. Wybory samorządowe, wybory do Europarlamentu będą prostą pochodną tego, co widzieliśmy piętnastego października. Tam będzie mało rozmowy o samorządzie, mało rozmowy o Europie, o wyzwaniach, z którymi mierzy się Unia Europejska. Będzie dużo rozmowy o PiSie, antypisie i o dużej polityce.
A w, w Radiu Dla Ciebie będziemy rozmawiać na pewno o samorządzie i kampanii samorządowej w szczegółach, bo to jest bardzo ważna kampania. Samorządowcy są najbliżej obywateli i warto o tym rozmawiać, ale też o dużej polityce. Teraz bardzo już dziękuję za rozmowę Państwa i moim gościem dzisiaj był doktor Bartosz Rydliński, U K S W i Centrum imienia Ignacego Daszyńskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.